Hejka, tu Milenka. Hejka, tu Milenka. Popatrzcie, co dzisiaj dostałam od dzieciątka.
To jest Enchantimals?
Tak, bo tu na górze pisze Enchantimals.
Będziesz otwierała?
Tak. Popatrzcie, tu pisze Enchantimals.
No, a co dostała Marcysia? Coś dostała?
Tak. Oj.
Cysia dostała takie do rysowania, tak?
Mhm.
Ciekawe, czy jej się spodoba.
Popatrzcie. Nie ma baterii.
No, może baterię trzeba wsadzić, wiesz? Będziemy otwierać zaraz. I teraz się twoje laleczki wszystkie zmieszczą Enchantimals. Może będą miały gdzie mieszkać.
Tak.
Jesteś zadowolona?
Tak. Marcysia dostała jeszcze telefon w spepy. To zaczynamy otwierać najpierw mój domek. Popatrzcie, laleczkę już uwolniłam.
No, co ta laleczka ma, co?
Teraz
Ty pokaż zwierzątko.
ma te okularki jak lalunia. I dalej otwierać, na razie dam to Cysi. Cysia, masz. Jak ci się podoba. Bierz. Drugie. Jest. Ja otwieram dalej. Oj. Zobaczcie, ile ten domek ma części. Jej! Bo... Tak, brawo, brawo. I teraz zaczynamy go składać. Tutaj są różne ścianki. Tu jest ziemia z łapami od psa. Tu jest od kuchni.
No, tutaj chyba od salonu jakiegoś.
Tak. A z drugiej strony mamy to.
Okna i balkonik, tak.
Tak.
No, to jedziemy dalej.
A to jest ziemia.
Okno to chyba musimy tutaj na obrazku poszukać takiego, na obrazku takiego fioletowego.
O, ja już mam.
No, to zaczynamy dopasowywać.
Popatrzcie, tutaj jest instrukcja.
Tak, jak zbudować, tak? Bo nie umieliśmy zbudować bez i żeśmy znaleźli instrukcję w kartonie.
I tak, ja znalazłam,
No, Milenka znalazła, bo nie umieliśmy zbudować, tak?
bo widziałam ją za tym kartonem.
Domku. No, a teraz już będziemy umieli, tak? No, to budujemy już, nie?
Tak. No to widzimy się za chwilę. Ładnie?
Mhm. A, serduszko i gwiazdka. No, pięknie to.
I trójkąt.
Piękne to macie.
A pokazać wam sztuczkę?
No.
<laughs> No.
Bo to jest jako magnes i pieczątka.
No.
Patrzcie. Trzyma się.
Aha.
Oj.
No, teraz Marcysia coś będzie rysować. Pokaż, Milenko.
Ty się namalujesz? Na portrecie. Czekaj, bo to złapiemy na
No, włączymy jakąś muzyczkę. Pięknie Cysia namalowała, pięknie.
A tutaj można sobie odrysować gwiazdkę i serduszko.
No.
Pomóc ci? Nie chcesz. O, popatrzcie, jak tata sobie poradził z moim domkiem.
No, jeszcze buduje, nie?
Tata, dużo już zrobiłeś, a później ja będę sama meblować. Domek już gotowy. Teraz go będę mogła umeblować. Dobra, łóżko ma być na górze. O, lalka będzie spała. O, idź spać. A tu jest od niego łóżko.
No, od zwierzaczka.
Tak, on będzie... Tu jest dla niego miseczka.
No, to na dole, tak?
Tak. I te... A chcecie zobaczyć?
A gdzie są te drzwi, co żeś otwierała? Aha, tam są te drzwi, co żeś otwierała. Tutaj są, no.
Tak.
Myślałam, że zapomnieliśmy o nich. Tutaj mamy lodóweczkę.
I ona się otwiera.
No, umiesz otworzyć? O, chyba ci wszystko powypadało z tej lodówki.
Patrzcie, tutaj są drinki, kawy. To
I kasa można kupować, tak?
Tak. Tak. Pik, pik, pik.
No.
Tak, dobra.
Gdzie ona będzie, co? Masz jakiś pomysł na nią?
Tak.
Gdzie ją dasz, co?
Do kawiarni. Bo to jest kawiarnia.
Mhm. Aha, tu będzie. Dobrze. No, a co tutaj będzie? Na tym pięterku? Aha, lodówka, bo to jest kuchnia w ogóle, tak?
Tak, i kanapa.
I kanapa tutaj dasz, dobrze.
Bo tak widziałam na obrazku i będą jeszcze ciasteczka w lodówce.
Dobrze.
Bo mam takie trzy ciasteczka. Babeczka, ciasteczko i babeczka.
Pokażesz nam to w środku, jak to zrobiłaś? Aha, na górę tam dałaś ciastka, żeby się nie zepsuły, no.
Tak, żeby się nie zmarnowały.
No tak, no. To teraz ta lala będzie miała gdzie mieszkać. A co to jest za laleczka w ogóle? Znasz, wiesz jaka to jest? Znasz ją?
Nie.
Ja też jej nie kojarzę.
Ja i tak inne lalki nazywam jak chcę.
No, a ta jak się to będzie nazywać? Może Klara czy jakoś?
Klara!
Jak ona się będzie nazywać?
Klara.
Klara to będzie?
Mhm. Nie, Eliza.
No okej. Eliza, no dobra.
Ona ma tu jeszcze taki naszyjnik.
Pokaż.
Aha, taki pomarańczowy.
Tak, i ona pójdzie spać. A zwierzątko tu śpi.
Czyli Eliza, przepraszam, Eliza sobie śpi tutaj w tej sypialni.
A tego pieska nazwę
A piesio jak się będzie nazywał?
Nana.
Nana, dobrze.
O nie, zapomniałam o tym.
<clears throat> Aha, tutaj jeszcze mamy na ciasteczka.
Dobra, ciasteczka wyjmujemy, żeby one były tu.
Tu jednak będą dobrze. Tutaj jeszcze mamy na...
Oj!
O, chyba się Milence wszystko wysypało. Tutaj jeszcze mamy na podwórku taki stoliczek z taką parasolką i takie dwa krzesełka.
Połączone.
Tak, w takim jakby ogródku.
Ładne ciasteczka. Popatrzcie, jakie ładne ciasteczka.
No pięknie masz te ciasteczka, widzisz? Tu masz różowe ciasteczko, jakieś czekoladowe
I żółte.
i żółte, no tak.
A lodówka jest już pełna.
Jest już pusta raczej chyba, co?
Nie, bo tam widać takie coś.
Aha, tam widać takie jakby jedzonka w tej lodówce.
I tu też.
Tak, i tutaj też, tak, masz rację.
Dobra, to domek już prawie umeblowany. Się nazywa Enchantimals City Tails. I nawet się tu otwiera drzwiczki.
No, pokaż, jak się otwiera drzwiczki.
Popatrzcie, tutaj się otwierają drzwi dla pieska, a tutaj się otwierają dla pani. La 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 la. Idę zobaczyć. Wow! Jak tu dekorowany piękny domek. Cześć, Nana.
Hał, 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 hał!
Widzę, że śpisz.
Tak, śpię sobie.
A gdzie moje przyjaciółki?
Chyba jeszcze nie przyszły, wiesz? Bo dopiero imprezka się zaczyna za godzinę.
Bo je... No tak, już zapomniałam.
Więc wszystkie za godzinę tutaj na pewno będą. Nic się nie martw, nie zapomną o twoim przyjęciu.
Tak. I popatrzcie, jakie mam klapeczki.
No, takie letnie. Bo jest ci bardzo ciepło.
Tak.
Masz piękne okularki.
Dziękuję i mam nawet loki.
No, masz piękne te włoski.
Widzowie, a napiszcie w komentarzach, kto ma dwukolorowe włosy. Bo ja mam.
No, ma jasne i trochę ciemniejsze.
Tak.
Jeszcze jakieś laleczki na pewno też mają dwukolorowe włoski, nie?
Nie. A w międzyczasie wam powiem, naciśnijcie na dzwoneczek, zasubskrybujcie mój kanał i naciśnijcie na dzwoneczek. On ma tu jeszcze taki ogonek i jeszcze zostawcie łapki w górę. Ona ma tu jeszcze taki ogonek różowy.
No, piękna ona jest, nie? A zobaczcie, tutaj jest jeszcze taka kawusia.
Z kotkiem.
Z kotkiem, bo to taka kawiarenka tutaj na dole jest.
Tak i...
Parasolka, stoliczek, krzesełka.
A chciałam wam coś...
Takie pyszne ciasteczka.
A chcecie coś zobaczyć, co na górze jest?
Jasne, że chcemy.
Basen!
Pokaż, właśnie zapomnieliśmy tutaj na górze jest basen.
Popatrzcie! Juhu, kąpie się laleczka. Dobrze, że tu jest basenik.
No, a tutaj jeszcze mamy taki balkonik.
Tak, i tu jest drabina do wchodzenia na wyżej.
Tak.
O, balkonik! Ja też chcę z niego korzystać. Wejdę sobie tu i na przykład wchodzę tym tym i już jestem na balkonie.
No.
Ale piękny tu widok. Idę wszystko przygotować, bo zaraz będę miała gości. Jeszcze obudzę Nanę, bo za chwilę będzie imprezka.
Tak, i musisz jej dać coś jeść, żeby nie była głodna.
Tak, ja też właśnie coś wypiję. Mam nadzieję, że wszystko już poszykowane. Idę zadzwonić z moim królem. Ding dong.
O, już ktoś dzwoni, muszę wstawać. Wchodźcie, wchodźcie, zapraszam was.
Cześć!
Wchodźcie, wchodźcie, zapraszam was. Ale was dużo.
Chcecie coś jeszcze do picia albo do jedzenia?
Nie, wszystko już mamy. Siadaj do nas, sobie pogadamy trochę, co?
Dobra, już idę.
No i co tam, jak ci się mieszka w nowym domu?
Fajnie.
No, jesteś zadowolona z niego?
Tak.
On jest bardzo duży, kurczę, ja tutaj mieszkam w mieszkanku, mam jeden pokój, a ty masz taką, można powiedzieć, willę wypasioną.
Możecie zamieszkać w moim nawet domu.
Co ty gadasz, serio?
Wszyscy mogą tu nawet zamieszkać.
No ale czy my się wszyscy w ogóle zmieścimy?
No dacie radę, mój dom jest przeogromny.
Wiesz, jaki Damian robi bałagan w domu? O, oj tam, oj tam, co ty to gadasz?
No wiesz ty co, Damian?
No, następnym razem my was zaprosimy do nas.
Dziękuję.
Proszę.
Chodźcie zobaczyć mój taras i basen.
Okej, to dopijemy tylko tutaj kawkę i zaraz tam przyjdziemy.
Dobrze, idę jeszcze zobaczyć, co robi Brooklyn.
Dobra, my tutaj dopijemy kawkę i się zbierzemy na taras.
Dobra. Co robi Brooklyn?
A, oglądam, co tutaj masz w tym mieszkanku. Właśnie jestem na kuchni. Ekstra tutaj masz, zazdroszczę ci, też bym chciała mieć taką chatę.
Ale możesz ze mną zamieszkać.
Dobra, świetny pomysł. Ale myślę, że jeszcze nie teraz, wiesz, bo dojazdy i to wszystko to za daleko jest, żeby tutaj się wprowadzić.
Wszyscy... No...
Ale dziękuję ci, może pomyślę nad tym. Ale masz bardzo fajne, urocze mieszkanko.
Dobra. Mhm. Ludzie się zbierają zaraz na taras. Idziesz na basen?
Bardzo chętnie zobaczę twój basen, no. Można się tam kąpać?
Mhm.
Ciepła jest woda?
Tak, na samej górze on jest.
Dobra, to chodźmy.
No to jesteśmy już na tarasie. Cieplutka woda?
Ciepła, ciepła. A Damian nie chciał przyjść się kąpać. Wiesz, on został jeszcze z Naną, tam i się bawi.
Dobra.
Ale czadowo, ale się fajnie pluska nóżki.
<laughs> Dziewczyny, wy też możecie mieć kiedyś taki dom, albo możecie do mnie przyjść na basen.
Dzięki za zaproszenie, na pewno będziemy korzystały.
Nie ma za co. Widzimy się w następnym odcinku. Zasubskrybujcie mój kanał i naciśnijcie na dzwoneczek i zostawcie łapki w górę. Pa, pa! Do następnego odcinka!